Witam serdecznie, pokażę, jak upiec babkę piaskową. Do przygotowania ciasta będziemy potrzebowali dwieście gramów mąki pszennej, dwieście gramów mąki ziemniaczanej, dwieście pięćdziesiąt gramów masła lub margaryny w temperaturze pokojowej, dwieście gramów cukru, pięć jajek rozdzielone żółtka od białek, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, dwie łyżeczki cukru waniliowego, około stu gramów rodzynek. Do mąki dodaję proszek do pieczenia i cukier waniliowy. Do miski przekładam tłuszcz, dodaję cukier i miksuję około trzech minut, tak żeby masa stała się puszysta. Następnie dodaję po jednym żółtku i cały czas miksuję. Gdy żółtko się wchłonie, dodaję kolejne. Następnie dodaję stopniowo mąkę pszenną i ziemniaczaną. I całość miksuję przez chwilę, tak żeby ciasto stało się jednolite. Ciasto po dodaniu mąki jest dość gęste, ale gdy dodamy białko, stanie się luźniejsze.
Gdy ciasto mam już gotowe, ubijam białka na sztywną pianę i dodaję do ciasta. Ubite białka dodaję do ciasta i miksuję na wolnych obrotach, tak żeby ciasto połączyło się z białkiem. Na koniec dodaję rodzynki i dokładnie mieszam. Tak przygotowane ciasto przekładam do foremki wysmarowanej tłuszczem. Foremkę z ciastem wstawiam do nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni na drugą od dołu półkę. Piekarnik mam ustawiony na grzanie góra-dół bez używania termoobiegu. Babkę będę piekła około sześćdziesięciu minut. Długość pieczenia zależy od wielkości foremki i od piekarnika. Jeżeli góra podczas pieczenia by się bardzo zrumieniła, to ciasto możemy przykryć folią aluminiową i nadal piec. Aby sprawdzić, czy ciasto jest upieczone, wbijam patyczek i gdy po wyjęciu jest suchy, to znaczy, że ciasto jest upieczone. Upieczoną babkę wybijam z foremki i odstawiam do wystudzenia. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Gotową babkę możemy oprószyć cukrem pudrem. Życzę udanego wypieku i smacznego.